Zmiany, zmiany i zmiany. Rok 2024 obfituje w liczne zwroty akcji na polu krajowej energetyki, szczególnie jeśli chodzi o finanse. Niedawno mieliśmy do czynienia z częściowym odmrożeniem cen prądu, co każdy odczuł w portfelu. Już niedługo ruszy program dofinansowań Mój Prąd 6.0 na nowych zasadach, a przecież w tym roku zmianie uległo również finansowanie w ramach programu Czyste Powietrze i zostało wprowadzone finansowanie przydomowych turbin wiatrowych. Dlatego dziś omówię nowe kryteria dofinansowań. W dzisiejszym filmie najwięcej miejsca poświęcam programowi Mój Prąd. Niemniej na omówienie innych programów również znajdzie się czas. Mój Prąd 6.0. Podstawowe informacje. Mój Prąd 6.0 albo w skrócie MP6 to, jak sama nazwa wskazuje, kolejna edycja naboru wniosków do programu Mój Prąd, zapoczątkowanego w roku 2019. Celem jest wsparcie i rozwój energetyki prosumenckiej w Polsce. Dotacje przyznano więc głównie na mikroinstalacje fotowoltaiczne o mocy do 10 kW, a także dodatkowe urządzenia współpracujące i magazynujące energię. Inicjatywa cieszy się sporym zainteresowaniem odbiorców. Na stronie programu, a link do niego znajdziesz w opisie odcinka, dostępna jest mapka obrazująca dotychczas rozdysponowane środki pieniężne oraz liczbę pozytywnie zaopiniowanych wniosków. W każdej kolejnej edycji wprowadzone były pewne zmiany. Dotyczyły one m.in. listy urządzeń, na które przyznawane były dofinansowania, jak również wysokości samego dofinansowania. Szczegółowo o programie Mój Prąd 5.0 przeczytasz w artykule lub usłyszysz w filmie o aktualnych dofinansowaniach w roku 2023. Możesz na jego podstawie oraz informacji, które zaraz przedstawię, porównać, co uległo zmianie. Budżet tej edycji wynosi 400 milionów złotych i pochodzi z programu Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat, Środowisko, w skrócie FENIX, na lata 2021-2027. Z tego samego funduszu przyznawane są dofinansowania do programu Czyste Powietrze, o którym będę mówić trochę później. Mój Prąd 6.0, na co przysługuje dofinansowanie? Tak jak w latach poprzednich dofinansowaniu podlega mikroinstalacja fotowoltaiczna. Jednak w przeciwieństwie do MP5, czyli Mój Prąd 5.0, nie otrzymamy zwrotu wydatków poniesionych na system zarządzania energią HEMS lub EMS, pompy ciepła oraz na kolektory słoneczne. Dodatkowo dofinansowanie można pozyskać na magazyn energii i lub magazyn ciepła w postaci bojlera elektrycznego. Jednakże w przypadku tej edycji programu należy pamiętać o dwóch bardzo kluczowych datach. Pierwsza to 31 lipca 2024.
Od dopełnienia formalności przed lub po tej dacie decydować będzie, ile i czy dofinansowanie zostanie przyznane. Za chwilę wyjaśnię, o co chodzi. Druga z tych dat to 2 września 2024 roku. W tym dniu startuje bowiem nabór wniosków do programu. Dla instalacji fotowoltaicznych zgłoszonych do przyłączenia przed 31 lipca 2024 roku uzyskamy dofinansowanie w maksymalnej wysokości 6000 zł. Żadnych innych komponentów wnioskodawca nie musi kupować i instalować. Natomiast jeśli prosument dokona zgłoszenia przyłączenia instalacji po 31 lipca 2024 roku, wówczas może liczyć na 7000 zł zwrotu, ale musi dodatkowo zainstalować również magazyn energii lub magazyn ciepła. Obrazowo masz to przedstawione na poniższym rysunku. Do mikroinstalacji fotowoltaicznych zaliczane są również zestawy balkonowe, markizy fotowoltaiczne, dachówki fotowoltaiczne, wiaty i karporty wyposażone w ogniwa fotowoltaiczne. Warto również zwrócić uwagę, że rośnie moc instalacji podlegających dofinansowaniu. Dla tych zgłaszanych do przyłączenia do końca lipca będzie to nadal maksymalnie 10 kW, jak w poprzednich edycjach programu. Natomiast od sierpnia można wnioskować już o instalację o mocy do 20 kW. Taka zmiana jest podyktowana głównie tym, że obecnie wiele osób decyduje się na montaż pompy ciepła. I urządzenie to jest bardzo energochłonne, szczególnie jeśli ktoś nie wykonał wcześniej termomodernizacji budynku mieszkalnego. Kluczowym elementem instalacji, niezbędnym do otrzymania dofinansowania, jest magazyn energii. Z czego wynika ta zmiana w stosunku do poprzednich edycji programu Mój Prąd? Otóż przyznającym dotację, a więc państwu, zależy na zwiększonej autokonsumpcji energii elektrycznej. Aktualnie wzrost liczby prosumentów i instalacji OZE doprowadził do stanu, w którym często nadmiar energii jest marnowany lub wysyłany za granicę, za co państwo musi jeszcze płacić. Kuleje po prostu bilansowanie energii elektrycznej w systemie. Szerzej o tym pisałam i mówiłam w materiale pod tytułem Patologie polskiej energetyki. Na co można uzyskać dofinansowanie z programu Mój Prąd 6.0? Dofinansowaniu w obecnej edycji programu podlegają mikroinstalacja fotowoltaiczna o mocy od 2 kW do 10 kW dla instalacji zgłoszonych do przyłączenia do 31 lipca 2024 lub od 2 do 20 kW dla instalacji zgłoszonych po 31 lipca 2024. Wysokość dofinansowania wynosi 6 lub 7 tysięcy złotych w zależności od tego, czy oprócz fotowoltaiki instalowany będzie magazyn energii lub ciepła. Magazyn energii o pojemności minimum 2 kWh. Maksymalną kwotę dofinansowania jest 16 tysięcy złotych.
I magazyn ciepła o minimalnej pojemności 20 decymetrów sześciennych, czyli 20 litrów. To dofinansowanie w wysokości maksymalnie 5000 zł. Wniosek stąd taki, że w przypadku zakupu wszystkich komponentów z powyższej listy urządzeń przysługiwać będzie 28 tysięcy złotych dofinansowania. Musisz jednak pamiętać, że podane powyżej kwoty dofinansowania to kwoty maksymalne. W regulaminie programu widnieje zapis, że beneficjent otrzyma w ramach danej grupy urządzeń do 50% wartości poniesionych nakładów, lecz nie więcej niż wskazane kwoty. Czyli żeby dostać zwrot w wysokości 6000 zł na instalację fotowoltaiczną należy za nią zapłacić 12 tysięcy złotych lub więcej. Poniżej kwoty 12 tysięcy złotych otrzymamy dofinansowanie w zmniejszonej wartości. Zasada ta dotyczy tak samo magazynów energii i magazynów ciepła. Ponadto nie można ubiegać się o dofinansowanie na wzrost mocy w już wcześniej dofinansowanej instalacji fotowoltaicznej. Więcej o magazynach energii dowiesz się w materiale poświęconym magazynom energii. Znajdziesz tam m.in. rodzaje urządzeń i średnie ceny zakupu. Formalności programu Mój Prąd 6.0. Co, gdzie i kiedy. Jak już wcześniej wspomniałam, wnioski w programie będą lub są przyjmowane, w zależności od tego, kiedy oglądasz ten materiał, od 2 września 2024. Wnioski będą przyjmowane do 20 grudnia 2024 roku lub do wyczerpania funduszy. Jeśli każdy z beneficjentów otrzymałby maksymalną kwotę dofinansowania, wówczas budżet starczy na ponad 14 tysięcy inicjatyw. Dofinansowaniu podlegają koszty na omawiane w poprzednim punkcie urządzenia poniesione w okresie od 1 stycznia 2021 do 31 grudnia 2027. Żeby móc otrzymać dofinansowanie, wnioskodawca musi rozliczać się na zasadzie net billing lub potwierdzić przejście na ten system rozliczania w okresie składania wniosku. Wniosek składać będzie można internetowo przez stronę programu. Będzie on opiniowany w 14 punktach, w tym za złożenie niezbędnych dokumentów. I są to faktura lub paragon imienny na zakup i montaż mikroinstalacji i lub innych elementów. Dokument potwierdzający opłacenie faktury lub paragonu. Zaświadczenie operatora sieci dystrybucyjnej potwierdzające datę przyłączenia instalacji do sieci elektroenergetycznej wraz z podaniem numeru punktu poboru energii, czyli PPE. Protokół odbioru prac od wykonawcy lub oświadczenie wnioskodawcy o samodzielnym montażu innych elementów, jeśli oczywiście dotyczy. Dokument potwierdzający rozliczanie się wnioskodawcy za wytworzoną lub pozyskaną energię elektryczną według net billing. Po pozytywnym rozpatrzeniu wniosku i przyznaniu dofinansowania beneficjent zobowiązany jest do eksploatacji urządzeń objętych dofinansowaniem przez okres minimum 5 lat. Wszelkie niezbędne dokumenty znajdziesz na oficjalnej stronie programu.
Czyste powietrze. Program Czyste Powietrze jest z nami już od dłuższego czasu. Pisałam i mówiłam o nim szczegółowo w poprzednim materiale dotyczącym dofinansowań. W jego ramach możesz otrzymać zwrot części kosztów poniesionych na termomodernizację budynku oraz wymianę starego i nieefektywnego źródła ciepła na nowocześniejsze i spełniające najwyższe normy. W związku z unijną dyrektywą budynkową od kwietnia 2024 roku nastąpiła zmiana w programie Czyste Powietrze. Od teraz urządzenia grzewcze, na które można wnioskować o dofinansowanie, musi znajdować się na liście tzw. zielonych urządzeń oraz materiałów, w skrócie ZUM. Są to pompy ciepła, kotły na pelet i kotły zgazowujące drewno. W związku z tym mamy trzy możliwości. Jeśli wniosek został złożony przed 21 kwietnia 2024 roku, wtedy można otrzymać dotację na urządzenie spoza listy ZUM. Dla wniosków złożonych od 22 kwietnia 2024 roku i dla urządzeń zakupionych przed 13 czerwca 2024 roku dofinansowanie dla urządzeń spoza listy nadal będzie możliwe. Dla wniosków złożonych od 22 kwietnia 2024 roku i jednocześnie dla urządzeń zakupionych od 14 czerwca 2024 roku i dofinansowaniu podlegają tylko urządzenia z listy ZUM. Dodatkowo ważne jest, że osoby montujące pompę ciepła w ramach programu zobowiązane są do wykonania audytu energetycznego. Na taki audyt również można otrzymać dofinansowanie w ramach niniejszego programu. Maksymalna kwota dofinansowania wynosi aż 135 tysięcy złotych. W latach 2024-2029 program Czyste Powietrze będzie finansowany z wcześniej wspomnianego przeze mnie funduszu Feniks, a jego łączna wartość wyniesie aż 6,4 miliarda złotych. Moja elektrownia wiatrowa. Program dla energii z wiatru. Nowością w tym roku jest program mający na celu dofinansowanie innego rodzaju przydomowego OZE – turbin wiatrowych. Do tej pory nie można było otrzymać pieniędzy na tego typu konstrukcje. Program sam w sobie zaczął działać już jakiś czas temu. Jego start nastąpił w czerwcu 2024 roku, a nabór trwa w trybie ciągłym do 31 grudnia 2028 roku. Całkowity budżet projektu wynosi 400 milionów złotych. Dofinansowanie można uzyskać na mikroinstalację wiatrową służącą zaspokojeniu potrzeb własnych. Moc turbiny musi wynieść od 1 do 20 kW. Dofinansowanie wynosi do 50% kosztów kwalifikowanych, lecz nie więcej niż 30 tysięcy złotych za mikroinstalację i lub nie więcej niż 5 tysięcy złotych za 1 kW.
Magazyn energii o pojemności minimum 2 kWh. Dofinansowanie wynosi do 50% kosztów kwalifikowanych, lecz nie więcej niż 17 tysięcy złotych i maksymalnie 6 tysięcy złotych za 1 kWh. Aktualnie trwa pierwszy nabór. Został on otwarty 17 czerwca 2024 roku i będzie trwał do 16 czerwca 2025 roku. Wnioski można składać tylko w wersji elektronicznej przez stronę programu. Link do niej znajdziesz w opisie odcinka. Możesz z niej pobrać wszystkie niezbędne wzory dokumentów oraz instrukcję składania wniosku. Do wniosku należy dołączyć następujące załączniki: protokół odbioru końcowego, oświadczenie wnioskodawcy o posiadaniu zgód współwłaścicieli nieruchomości, kartę katalogową turbiny, fakturę zakupu i montażu instalacji i lub magazynu energii, potwierdzenie płatności faktury, oświadczenie dotyczące nabywcy faktury, jeśli dotyczy, oraz zaświadczenie operatora sieci dystrybucyjnej, jeśli dotyczy. Jak widzisz, pieniędzy z państwowych programów jest sporo do wzięcia, dlatego jeśli myślisz o zakupie mikroinstalacji fotowoltaicznej lub wiatrowej, magazynie energii albo o wymianie źródła ogrzewania w domu, zrób to, póki możesz na to otrzymać dofinansowanie. Jeśli w powyższym filmie nie znalazłeś odpowiedzi na swoje pytanie odnośnie do aktualnych programów dofinansowań, nie bój się go zadać w komentarzu. Możesz również sprawdzić sekcję najczęściej zadawanych pytań na stronach każdego z programów. Jeśli materiał okazał się dla Ciebie wartościowy, daj łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to. Pomoże mi to dotrzeć z podobnymi treściami do większej liczby odbiorców.